Dziewiąty lipiec dwa tysiące dwudziestego drugiego. Siedzimy sobie z Grażynką już na Wałach Chrobrego, obserwujemy warsztownię. Przed chwilą tam byliśmy. Przed chwilą tam jedliśmy i piliśmy. Tam szaleliśmy. Na skwerze kapitanów też inspekcję zrobiliśmy. A teraz byliśmy przed chwilą przy kamieniu, na naszym kamieniu Państwowej Szkoły Morskiej i, i, i teraz sobie odpoczywamy. Grażynko, odpoczywamy sobie i oddychamy. Jest pięknie na Wałach Chrobrego w Szczecinie. Jest pięknie na Wałach Chrobrego. No ale gdzie jest mój kochany kamień? Tam jest mój kochany kamień. Tam, tam jest moja szkoła. Przed chwilą zrobiliśmy takie piękne zdjęcie. Takie piękne zdjęcie, gdzie ja wchodziłem po filarze wejściowym. Tam chodziłem razem z innymi. Zresztą inni, jak było B W, to uciekaliśmy i tam przez okno wchodziliśmy nad ranem, nad ranem, żeby odetchnąć trochę Szczecinem, tak, bo nam kazali, kazali nam siedzieć tutaj trzy dni w tygodniu. O, trochę za dużo. A tu jest nasz piękny kamień. Kamień Państwowej Szkoły Morskiej. Tak, miałem przyjemność tu go rzucić. I niech tu długo, długo już spoczywa pod kamieniem jest tuba, którą zakopaliśmy. Tuba tytanowa. To nasz przyjaciel Andrzej Surmacki. Mój przyjaciel przywiózł tubę i razem tu zakopaliśmy. To jest nasz kamień Państwowej Szkoły Morskiej. Ahoj! A to jest nasza piękna szkoła. P S M, W S M, A M, a teraz już do pierwszego września Politechnika Morska. Ahoj!